Modlitwa o zachowanie od nagłej śmierci. Panie Jezu Chryste, Ty nie chcesz śmierci grzesznika, ale pragniesz, żeby się nawrócił i żył. Z ufnością liczę na Twoje miłosierdzie. Ty bowiem, Panie, powiedziałeś, o cokolwiek w imię moje prosić będziecie, stanie się wam. Pokornie proszę Cię w imię Twoje, abyś w godzinie mojej śmierci dał mi pełną świadomość, serdeczny żal za grzechy oraz wiarę, nadzieję i miłość. Proszę, abym podczas mego konania mógł z czystym sercem powiedzieć: w ręce Twoje polecam ducha mojego. Ty, Panie, który mnie zbawisz, bądź błogosławiony na wieki. Amen.